Brew. Każda chwila snu przynosi mi spokój i harmonię. Bok oka. Moje myśli stają się coraz spokojniejsze. Pod okiem jestem w pełni zrelaksowana i gotowa do snu. Pod nosem wszystkie troski zostawiam za sobą. Broda. Wiem, że jutro jest nowy dzień pełen możliwości. Obojczyk. Moje ciało jest otulone kojącym spokojem. Pod pachą czuję, jak spokój przepływa przez moje ciało i umysł. Czubek głowy. Jestem wdzięczna za ciszę tej nocy.